Dzień dobry. Dziś chciałbym przedstawić Państwu narzędzie, katalog, dzięki któremu w bardzo łatwy sposób znajdziecie części do interesującego Was pojazdu z grupy V A G. Jeżeli jesteście posiadaczami samochodu z grupy V A G, ułatwi Wam to dobór części zamiennych po prostu po numerze oryginału. Tak więc wchodzimy w link, który podam w opisie. Link można tutaj, tak jak widać w pasku adresu, i klikamy w car prog dwa. Pojawił nam się taki ekran. Możemy tutaj wybrać język, markę samochodu, region i poszczególny model tutaj samochodów z grupy V A G. Generalnie wszędzie działa to na takich samych zasadach. Wybierzmy sobie na przykład Skodę. Niech to będzie Skoda, Skoda Octavia. Wybraliśmy teraz Skodę Octavię i pokazały nam się wszystkie modele roku. Od dziewięćdziesiątego siódmego do dwa tysiące dwudziestego piątego. I teraz tutaj taki niuans. O ile w roku dwa tysiące dwunastym na przykład klikniemy sobie i od razu jesteśmy przeniesieni na, mm, do menu z wszystkimi głównymi grupami, czyli oznacza to, że w roku dwa tysiące dwunastym produkowano tylko jeden model Skody Octavii, nie było rozróżnienia w winie. Także po kliknięciu w rocznik dwa tysiące dwunasty od razu możemy wybierać sobie komponenty nas interesujące. O tyle w roku na przykład dwa tysiące dziesiątym musimy już wybrać spośród dwóch pozycji jeden U albo jeden Z. I teraz jeden U albo jeden Z, ten numer naszego modelu odnajdziemy w winie. To są te cztery znaki, które mówią zazwyczaj o, o modelu w, w samochodach grupy V A G. To są te cztery znaki i to prawdopodobnie będą dwa pierwsze y, znaki y, w, z, z tej grupy. Także znając już te znaki z, z naszego numeru W I N, możemy wybrać tutaj odpowiednią pozycję. Jeszcze tylko dodam, że rocznik również znajdziemy w W I N-ie. Jest to ta pozycja.
I tak jak widzimy, dla roku dwa tysiące dziesiątego jest to literka A. Wybierzmy sobie jeden U, model Skody Octavii i klikamy tutaj. I teraz mamy tutaj główne grupy komponentów, jak, w jakie zostały one, przypis-, do jakich one zostały przypisane. I teraz możemy wybrać interesujące nas, interesującą nas grupę. Powiedzmy, niech to będzie nadwozie i jego wyposażenie. No i teraz mamy tutaj możliwość wyboru dowolnego komponentu z tej grupy. Żeby tutaj ładnie zademonstrować, wybiorę sobie drzwi przednie z zawiasem drzwiowym. No i w tym miejscu możemy wybrać sobie dowolny komponent, jaki nas interesuje, albo po, wyszukując go tutaj po nazwie, albo wybierając go na tym schemacie. To są tylko części nadwozia. Komponenty elektryczne są w innej grupie, też można je znaleźć. Tutaj mamy kompletny zawias drzwiowy, każdą śrubę również mamy opisaną. Także na przykład chcielibyśmy sobie zakupić taki zawias, bierzemy ten numer, kopiujemy, wklejamy w Google. No i w bardzo prosty sposób możemy taki zawias znaleźć bardzo szybko. I proszę zobaczyć, sprawdzimy, czy akurat tutaj nie ma opcji sprawdzenia, czy będzie to pasować do Skody Octavii, ale y, ja jeszcze się nie spotkałem. Tak, proszę bardzo, Skoda Octavia dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące jedenaście. Jak najbardziej ten zawias jest do naszego, do interesującego nas samochodu. Tak więc mam nadzieję, że taki przykład rozwiąże wiele Waszych problemów i nie będziecie musieli pytać na grupach o poszczególne komponenty. Znajdziecie tu wszystko. Ja jeszcze się chyba nie spotkałem, żebym czegoś nie znalazł, ale być może ktoś już miał taką, taki przypadek. Wiem, że to narzędzie jest bardzo popularne, ale zauważyłem też, że wielu osób, wiele osób nie ma o nim pojęcia. To wszystko z mojej strony. Bardzo dziękuję i do usłyszenia, mam nadzieję.